Mikołaj jak co dzień udaje się do pracy. Gdy dochodzi do swojego samochodu, zauważa coś podejrzanego. Schyla się i znajduje nadajnik G P S. Białach podejrzewa, kto podrzucił mu to urządzenie. Od razu dzwoni do Szymona i opowiada o całej sytuacji. Zieliński radzi mu, aby poszedł normalnie do pracy, a on się tym zajmie. Na komendzie zjawiła się kobieta, która chce zgłosić kradzież z włamaniem. Sprawę dostaje Mikołaj i Miłosz. Podczas przyjmowania zgłoszenia policjanci dowiadują się, iż jest właścicielką małego sklepu z biżuterią i tam właśnie było te włamanie. Zaginął dość wartościowy naszyjnik. Patrol siódmy jedzie na miejsce. Filip po wstępnych oględzinach mówi im, że to robota profesjonalistów. Niespodziewanie Miłosz znajduje pod szafką wizytówkę z ofertą przewozów. Mikołaj w tym czasie przesłuchuje pracownicę kwiaciarni, która znajduje się niedaleko sklepu. Kobieta zeznaje, że widziała siostrzenicę właścicielki i sprzątaczkę, która przyszła po zamknięciu sklepu. Za jakiś czas zjawił się tam jakiś mężczyzna, a po godzinie wspólnie wyszli. Mikołaj wraz z Miłoszem ustalają tożsamość sprzątaczki i jadą do niej. Kobieta zeznaje, że mężczyzna, który przyszedł do sklepu, to jej partner i muszą spotykać się po kryjomu. Na komendzie znowu pojawia się okradziona kobieta wraz ze swoją siostrzenicą. Podczas przesłuchania twierdzi, iż podczas domówki została zmuszona do czynności z artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem. Podczas śledztwa patrol siódmy odkrywa, że sprawy są ze sobą powiązane. Jestem przekonany na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, iż zaczyna się wątek Kreta na komendzie, bo kto Mikołajowi podłożył ten nadajnik G P S? Wiadomo, że ludzie, którzy szukają Wysockiej, pomimo że oficjalnie nie żyje, a nieoficjalnie wiadomo, jak sprawy się mają. Zapewne gangusy dowiedziały się od kogoś, na razie nie wiadomo od kogo, że żyje, że to była ustawka. Białach był najbliższą jej osobą i mają nadzieję, że doprowadzi ich do miejsca, gdzie się ukrywa. Na ich nieszczęście znalazł ten nadajnik i sprawą zajął się Szymon, a Mikołaj, co mam powiedzieć, zachowuje się, jakby był niespełna rozumu. Dowiedział się, że żyje, pogadał z nią, to zamiast poczekać jakiś czas, to non stop by do niej jeździł. Czy tak zachowuje się policjant z tak dużym stażem? Odpowiedź brzmi nie. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Mikołaj swoim zachowaniem naraża Olę na niebezpieczeństwo?